Dzień dobry kochani, ja nazywam się Weronika Gucman, witajcie na moim kanale. Dzisiaj taki temat o trawieniu, ale nie tym takim, do jakiego przywykliśmy, czyli trawieniu pokarmów i jedzenia, chociaż też, bo to się zdecydowanie z tym wiąże, ale o trawieniu tak zwanym psychicznym. Trawienie psychiczne kluczem do zdrowych jelit, taki temat na dzisiaj. To trawienie psychiczne jest związane, czy może być związane z doświadczeniami i przeżyciami, które nie zostały w odpowiedni sposób przyswojone i przekładają się właśnie na problemy z trawieniem jedzenia. I wiele badań przeprowadzonych właśnie w tym temacie, dużo Ajurweda się tym między innymi zajmuje, pokazuje ścisły związek pomiędzy trawieniem emocji, doświadczeń, przeżyć, różnego rodzaju sytuacji, które się pojawiły w naszym życiu, czyli i taki poziom mentalny i emocjonalny, to trawienie bezpośrednio yy, yy, przejawia się właśnie w yy, trawieniu na poziomie fizycznym, trawieniu jedzenia, na poziomie pracy jelit między innymi. I mamy, jeżeli chodzi o, trawie, o nasz układ trawienny, o jelita, no to mamy tutaj najczęściej dwa rodzaje takich sytuacji, które są trudne dla nas. Czyli to są zaparcia i biegunki. I teraz się przyjrzyjmy troszkę w przypadku zaparć. O co tutaj może chodzić? Zaparcia to jest coś, co się zablokowało, tak? Zaparło się, coś się zaparło. I tutaj możemy sobie zauważyć, jak, jaką mamy tendencję. Czy występuje u nas taka tendencja do mm, trudności, czy takiego powracania do sytuacji z przeszłości. Coś się dawno wydarzyło, trudny moment, jest jakaś strata, być może jest jakaś rana, jakaś trauma, Jakiś pomysł na przykład z przeszłości, który mieliśmy, chcieliśmy wdrożyć w życie, ale nam się nie udało i teraz mówimy o tym, co by było, gdybyśmy tak zrobili. Nie umiemy tego odpuścić. Nie, nie, nie potrafimy odpuścić straty. Wracamy do tego miejsca z przeszłości. Wracamy tam, zakotwiczyliśmy się tam i jest nam ciężko to odpuścić. To jest sytuacja, w której mogą wystąpić zaparcia. Jeżeli mamy tendencję do powracania do przeszłości, do jakichś wydarzeń, które były dawno, wydarzyły się, a my tam ciągle przy nich jesteśmy. To może być czasami bardzo trudne, bo jeżeli jest jakaś strata, no to trudno nam się z nią pogodzić. Ale to nam implikuje w czasie rzeczywistym różnego rodzaju problemy na przykład, czy kłopoty w ciele. I to może być również związane z zaparciami. Czyli jesteśmy do czegoś, przywiązaliśmy się do czegoś i trudno nam to odpuścić. Zaparcia mogą być też związane z niewypowiedzianymi słowami, z niewyrażeniem siebie. Z różnego powodu. Czasami, czy też z uczuć, nie tylko słowa, ale też uczucia niewyrażone, niewypowiedziane, niewyrażone, utknięte. Czasami ze strachu, czasami z jakiegoś lęku, czasami z wygody. Tutaj też warto to rozważyć, czy jak to jest u nas, czy nam coś nie utyka tutaj gdzieś w gardle, czy po prostu nie połykamy słów, które chcemy wypowiedzieć, czy nie, czy pozwalamy sobie na przepływ uczuć, na wypływ uczuć, na mówienie o tym, jak się czujemy. To może być trudne powiedzieć, jak się czujemy. Może być trudne mówienie o różnych sprawach, ale zauważmy to. Można zacząć od mówienia na głos, bo to chodzi o to, żeby wypowiedzieć, żeby to się tu wydostało, żeby nam przeszło przez gardło, żeby były wibracje, nie o pomyślenie sobie, tylko wypowiedzieć. Czasami wystarczy to wypowiedzieć do siebie na głos. Nie musimy do kogoś. Jeżeli jest trudność, możemy zacząć od siebie. Bardzo ważne, żeby wypowiedzieć, wypuścić tutaj.
Duża ulga. Więc albo takie sięganie do przeszłości, jeżeli chodzi o zaparcia, takie nie możemy puścić czegoś, co już się dawno wydarzyło. Trzymamy się tego, trzymamy się i to nam im powoduje zaparcia też. Zatrzymaliśmy coś w ciele. Zatrzymaliśmy. I niewypowiedziane słowa, uczucia też zatrzymane. Więc się po prostu tu zaparło i zostaje. I to się przekłada właśnie na pracę naszą z jelitami w taki sposób. A druga sytuacja to są biegunki. Całkiem odwrotnie do tego, co się dzieje z zaparciami. Czyli jeżeli coś się wydarzyło w naszym życiu, mamy jakiś pomysł, ideę, nie wiem, cokolwiek, co się wydarzyło i my chcemy natychmiast się tego pozbyć. Natychmiast się tego pozbyć. Jakiejś myśli, czegoś, co się właśnie pojawiło, wydarzyło. I za tym tutaj, co się dzieje w naszej głowie, od razu podąża ciało. Bo wiemy, że jelita i mózg w bliskim bardzo kontakcie przepływu informacji na temat naszego stanu emocjonalnego, nerw błędny komunikuje tutaj mózg i jelita. Więc jak tu chcemy wydalić, pozbyć się, to od razu tutaj wydalamy. Od razu wydalamy, puszczamy. To może czasami dotyczyć jakiegoś takiego niechcianego na przykład aspektu samego siebie, gdzie odkryjemy coś na swój własny temat. Na przykład, nie mówię, że tak jest zawsze. Odkryjemy coś, może mamy jakiś wgląd na temat siebie, innej osoby, ale często, zawsze to dotyczy nas. Nie chcemy tego, puszczamy to i od razu puszczamy to też z ciała. Ajurweda mówi chyba o, mówi się o takim ogniu trawiennym, o ogniu tutaj, więc przy biegunkach jest nadmiar tego. To jest coś, co jest gorąco, tam jest gorąco. Przy zaparciach jest zastój, jak drewno, tak po prostu nie ma tego ognia, który by rozpalił i pomógł prawidłowo tam pracować. A przy biegunkach jest ogień po prostu. Wydalić, oddać, nie chcę.
Oddaję. Więc tutaj mamy dwie takie sytuacje. Zobaczmy, jak jest u nas. Do zastanowienia się, do takiej refleksji tylko, mm, yy, czy to będzie miało dla nas jakiś związek, czy to jest dla nas jakaś informacja, z którą możemy dla siebie coś zrobić. To jest oczywiście jedna z koncepcji, ale może jest tak, że Wam ona będzie akurat przydatna. No i co na tę sytuację? Oczywiście ja się będę tutaj zawsze odwracać w kierunku oddechu, a właściwie go przypominać, żeby zrównoważyć sobie pracę oddechem. Na zaparcia albo na pobudzenie właśnie tego ognia trawiennego, jeżeli mamy tutaj takie, czujemy czasami ciężko, takie, taki kamień, takie coś, co nas obciąża, no to funkcjonuje tak zwany oddech ognia, Kapalabhati. I w następnym filmie zachęcam do tego, żeby sobie z niego skorzystać, jeżeli ktoś czuje, że to mu może pomóc. Natomiast przy biegunkach robimy sobie świadomy oddech, taki łagodzący oddech. Możemy sobie go wyobrazić jako coś, co nam wychładza tutaj te gorące rejony i to przy okazji oddechu ognia też tą technikę w kolejnym nagraniu Wam zaprezentuję. Także dzisiaj tyle. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i do następnego razu.